Siemka, Pinka. I dzisiaj jesteśmy z tatą na kajakach. O, tam tata. Tata! Tata, halo.
Hello.
Jesteśmy z tatą na kajakach. Już kawałek wypłynęliśmy od tej naszej stacji, wypożyczalni. No i dzisiaj wam nagram taki trzyminutowy odcineczek z naszej wyprawy. Tata, ile my będziemy płynąć tak właściwie?
Godzinkę.
Z godzinkę będziemy płynąć, a postaram się to zmieścić w trzech minutach. No, to na razie płyniemy. Polska rzeka be like. Brudna jak nie wiem. Jesteśmy pod mostem, jak widać. Elegancko pod mostem. Polska be like. Graffiti wszędzie. Jak oni to pomalowali niby? Wrocławska rzeka be like. Znowu jesteśmy pod mostem. Dzień dobry. Dzień dobry, słońce. Oj, gdzie jest słońce? My sobie wietrzyk leciutki wieje. Chociaż po drzewach nie wygląda jak leciutki. Ale lekki wiaterek wieje. Jest bardzo przyjemnie. No, tam z tyłu to nie wiem, czy jest przyjemnie, a już przynajmniej z przodu tak. Tata, jak tam? Fajnie?
Mhm. Ciepło.
Mi też fajnie.
Kawy mi się chce. Zaraz gdzieś robimy przystanek na kawę.
<laughs> Ty kawę wypijesz, ja nie wiem co.
Masz wodę pomarańczową.
Pomarańczową?
Mhm.
Jak to pomarańczową?
Tak.
Okej. Pierwsze słyszę.
Taka surpryza.
O, zaraz w ten wpływamy pod kolejny most. Wreszcie trochę cienia. Przepraszam was za to takie coś, za to, to za tą ranę na nosie, ale no będę ją mieć przez, przez dłuższy czas. Zrobiliśmy sobie postój przy pomoście. To tam sobie kawkę piję, a ja jakąś wodę <laughs> pomarańczową. No woda pomarańczowa.
O.
Wiecie co wyhaczyłam, że tutaj możecie sobie włożyć wodę. Albo jakiekolwiek picie. Elegancko. Jest mega przyjemnie. Cheers. Mm. Very dobre. A my dalej płyniemy.
Chyba jest płytko tutaj.
Nie wiem, czy wiecie, ale fajnie tak sobie płynąć wśród zieleni. O, wszędzie są zielone drzewa. I chyba będę, musia, będę musiała to podzielić na dwie części. Bo zaraz mi się tutaj czas skończy. No nie. Jak na razie to jest part jeden. Część pierwsza. Wyczekujcie za chwilę części drugiej.